Uwaga! Ten film został stworzony wyłącznie w demonstracyjnych i ogólnokształcących celach. Nie należy powtarzać doświadczenia pokazane w tym filmiku.
Kochani, wy oczywiście pamiętajcie, że wszystko, co robimy na moim kanale, tylko i wyłącznie w ramach eksperymentu. Stosujemy wszystkie środki bezpieczeństwa, a wy w żadnym wypadku nie powtarzajcie tych rzeczy. Po prostu oglądajcie nasze odcinki dla zabawy, ale nie róbcie tego. W sumie to wiecie, dlaczego tak BHP-owo jestem ubrany i dlaczego mam tylko 3 pary okularów? Dlatego, że w dzisiejszym odcineczku kontynuujemy, jak to się mówi, naszą strzelbę i mamy nowe i całkiem fajne jeszcze przedmioty do postrzelania, dezodoranciki. Przy czym aż 6 sztuk wzięliśmy, także dość ostro wierzymy w naszą wiatróweczkę, że wszystko przebije. Tutaj mamy te dynie, zapalniczki, w ogóle można nawet troszeczkę ognia będzie dać i zrobić taki efekcik. Lakier dla paznokci, bardzo, bardzo gruba szklana butelka. Jestem ciekaw, czy to szkło w ogóle wytrzyma. I tutaj jeszcze kinetyczny piasek. O kinetycznym piasku ja też mam odcinek na swoim kanale, także załączę wam w linku, jeżeli nie wiecie, co to jest. To jest bardzo fajna taka zabawka, taki bardzo, bardzo, można powiedzieć, odstresowujący piasek. Także co, na pierwszy ogień może rzućmy sobie lakierek. Ja aż nawet zdejmę wszystkie okulary, aby coś ważnego wam powiedzieć, moi kochani. Ponieważ, jak wiecie, wróciłem na YouTube'a, nagrywam regularnie, także oczekuję od was, że zasubskrybujecie kanał, czerwony guzik na dole musi zostać kliknięty i zostać szarym. Dołączajcie do naszej ekipy, nie przegapiajcie filmiki, a my lecimy z eksperymentami. O, jak to się rozleciało! Ale słuchajcie, ja obstawiałem, że to w ogóle nie rozbije to szkło, ponieważ to szkło jest bardzo i bardzo i bardzo grube, nie? A tutaj. Proszę bardzo, wszystko co zostało, nie? To jakby eksplozja w ogóle wynikła, nie? Ale to rozrzuciło, nie? Ekstra. Dobra, zróbmy jeszcze kilka strzałów. <laughs> Tylko samą główkę zniosłem, dobra? Jeszcze jeden strzał. <laughs> Po pierwsze zapach, a po drugie nie wiem dlaczego jak strzelamy, to nagle ten lakier jest wszędzie w podwórku, nie? Dlaczego to taką eksplozję powoduje, nie? No to co? Myślę, że logicznie by było teraz umieścić tutaj dezodoranty. Nie wiem, możecie obstawić szczerze, ile to przebije, ale mi się wydaje, że nie wiem, no dwie puchy max. Zobaczmy w ogóle, jaki będzie efekt od tego ciśnienia, które znajduje się w środku. Raz, dwa, trzy. Uhuhuhu, jak to wyleciało! Kochani, to co my mamy? Tutaj dziura, tutaj widać, że próbowało to wyjść, ale nie wyszło. I śród jest wewnątrz, ale efekt jak to rozleciało się, było ciekawe. Powtórzmy. Raz, dwa.
Ale mega, jak mi to się podoba, mega po prostu. Nie uwierzycie, w co to się stanęło. Zobaczcie, tutaj wchodzi śrut i tutaj prawie wychodzi, ale utknął delikatnie. No myślę, że efekt jest wart postawienia łapki w górę pod tym filmikiem, żebyście teraz to zrobili. Subskrypcja na kanale i lecimy dalej. Myślę, że doskonale wiecie, o co tutaj biega. Ładniutko zapalniczki wszystkie ustawione w rzędzie. Także co? Piszcie w komentarzach, ile zapalniczek wytrzyma naszą kulę. Raz, dwa, trzy. Ojojoj, co tu się wydarzyło? Pierwsza była ta, to na pewno, jej nie ma. Druga chyba była ta. I co, tak bokiem wleciał tu śrut i coś nic dalej nie widzę. Czyli tylko dwie, ale mi się wydaje, że bokiem kiepsko ustawiliśmy. Ustawmy teraz prosto. Dwa, trzy. Opa. No mi się wydaje, że powinno być lepiej. Ta jedna na pewno. Tu druga na pewno. I co? I pozostałe już wszystkie całe. Tak, dokładnie. Jest ogień, moje kochani. I za pierwszym i za drugim strzałem dwie zapalniczki, więc myślę, że rezultat jest znany. Dwie zapalniczki maksymalnie. Teraz polećmy z grubej rury i weźmy strasznie, strasznie grube szkło. I wiecie, w sumie, jeżeli śrut nie przebije tej butelki, to znaczy, że on musi odlecieć. Jeżeli śrut odleci od szkła, to ciekawe. Raz, dwa, trzy. No słuchajcie, strzelamy już troszeczkę i wiem mniej więcej możliwości tej wiatrówki, ale to, że tak grube szkło po prostu rozlecie się w ten sposób, nie byłem pewien co do tego, nie? I całkiem fajnie to wyglądało, także kto obstawił poprawnie, wielki kciuk w górę dla tej osoby. No a szkło jest całkowicie tutaj, nawet nie ma co zbierać po tej butelce. To kolejna będzie dynka na podejściu, słuchajcie, ustawiamy jedną dynkę, ustawiamy drugą dynkę, dwie dynki i strzelamy. Ja myślę, że przybiję dwie. Tak wam powiem. Raz, dwa, trzy. O, tutaj śrucik wchodzi. I co? No nie gadaj, no nie gadaj. Ale widać, widać, że próbował tutaj wyjść. Zdecydowanie widać, że tutaj próbował wyjść. A jest! Jest, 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 jest. Jest, jest, jest. A tutaj, no tutaj już nie. Ej, ale dynia okazuje się, że jest całkiem twarda, nie? Słuchajcie, piasek kinetyczny, ja nie wiem, czy on jeszcze u mnie działa, bo to jest taki stary już piasek, nie? Ale zbudujmy może coś z tego po prostu. Tutaj możemy zrobić sobie dowolną grubość, no zróbmy może taką, bo to jest piasek i tak dość twardy taki, nie? On z czasem w ogóle nam zatwardniał bardzo mocno. Szczerze, jego działania są bardzo i bardzo fajne, także załączę wam odcinek, żebyście zobaczyli. Ten to już nie działa, ale w roli piasku nadaje się, także weźmy wiatrówę. Panie i panowie, wasze prognozy. <laughs> Raz, dwa, trzy. Bęk, nawet widziałem, że wbiło się chyba w drewno. Zobaczmy. Przebiło?
A nie, ojojoj, na serio nie przebiło? Otwórzmy to. Co, na serio śrut tu został? Zobaczcie to. Połowę przyleciał nasz śrut i został. Także myślę, że widzicie, że piasek nie jest zwykły. Co najmniej dlatego, że zatrzymał naszą kulę. <laughs> Jestem bardzo zaskoczony. Kochani, to wszystko zabawki, nie? Teraz przejdźmy do kulminacji. Kochani, widziałem, jak bronią palną strzelali do lodu. To nie jest takie łatwe przebić. My tutaj mamy wiatrówkę, ale słuchajcie, w międzyczasie przyjechała do nas kluczowa rzecz, a mianowicie są to bardzo, bardzo ostre stalowe śruty, ponieważ pisaliście, że strzelamy ołowiem, jest on bardzo miękki i mieliśmy kiepskie śruty, ale nie wiedziałem, że można zakupić po prostu jakieś wyrąbiste śruty. Tutaj proszę bardzo. Spójrzcie na te śruty, to jest tak ostre po prostu jak igła, nie? Dlatego mam nadzieję, że będziemy teraz zwiększali nasze wyniki. Teraz też nie będziemy strzelali z bardzo bliska, ale weźmiemy dystans gdzieś 10 metrów, aby śrut miał rozpęd. No i słuchajcie, taka ogromna bryła lodu, strzelaliśmy poprzednio z bliska ołowianymi śrutami i wiem mniej więcej, jaki był rezultat, natomiast teraz sprawdzimy, czy faktycznie uda nam się to polepszyć. Życzę powodzenia temu śrutowi, a wy obstawiajcie, ile centymetrów lodu przebije nasz śrut. No i co wam powiem, ciekawie teraz jestem bardzo sprawdzić, ile centymetrów. Możliwe, że tutaj będzie widać. Akurat nie widać, ale dziura tutaj, ten otwór jest przeogromny jak na taki śrucik malusieńki, który wchodzi. To myślę, że zróbmy jeszcze 2-3 strzały, a potem po prostu rozetniemy lód i sprawdzimy, jak daleko poszło. Powiem wam, że te otwory robią wrażenie. A teraz wpadłem na pomysł, aby w sam czubek tutaj strzelić i tutaj będzie widoczne w ogóle, jak to się zatrzymuje. Widać, że w górną część wszedł ten śrut, nie przeleciał na wylot, ale pod mocą impulsu odskoczyło nam po prostu kawałek lodu. No to mniej więcej wiadomo, teraz ja chcę strzelić jeszcze raz dokładnie ten sam otwór. I potem rozcinamy lód. O. Kochani, a więc przed tym jeszcze sprawdziliśmy na slow-mo, że wszystkie śruty odleciały. Prócz jednego, którego możecie nawet zauważyć swoim okiem, że on się obrócił swoją złotą końcówką. Spójrzcie, że w ogóle śrut obrócił się w lodzie, nie? Coś niesamowitego, teraz znaleźliśmy ten śrut. O, znajduje się tutaj i co najciekawsze, że widzimy tylko tą złotą końcówkę, nie ma tego ołowia, które było po bokach. Przebiło to tak gdzieś 3 cm, nie? Więc kochani, naprawdę te śruty działają pięknie, moc jest o wiele większa.
To też działa. I teraz sprawdzimy jeszcze, wziąwszy te antystresy jajka, bardzo, bardzo mięciutkie, fajne. Przy okazji sprawdzimy, co znajduje się wewnątrz. Mamy takie aż 3 sztuczki, także ustawiamy i strzelamy. Kochani, przebite są jajka, nie wiem ile sztuk, no mam nadzieję, że wszystkie. O, tutaj jest zwykła woda po prostu, nie? To na wylot. Słuchajcie, w tym jajku jest tylko jeden otwór, ponieważ śrut znajduje się na dole. Możecie zobaczyć złocistą końcówkę. Ja jestem ciekaw, co się dzieje z ołowiem, ponieważ zawsze są tylko te złociste końcówki. Może po prostu tylko ta złota końcówka leci, nie? Nie wiem dlaczego, możecie napisać w komentarzach. Czyli tylko półtora antystresy przebiło, ale myślę, że to przez to, że on jest bardzo taki lepki. O! Tutaj też dziura? Jakim cudem tutaj okazała się ta końcówka ołowia? Nie kumam, jak to jest, czyli w jednym jest złocista, a w drugim jest końcówka. Przy czym, że i w tym, i w drugim jest tylko jedna dziura. No to jest mega śmieszne, ale myślę, że te śruty naprawdę dają sobie radę. I teraz weźmiemy najważniejszą rzecz. Nikt chyba się nie spodziewał, że spinnery wrócą, ale mamy zarąbisty pomysł, ponieważ tutaj ustawiliśmy już spinner na taką konstrukcję, aby mógł się kręcić. Chodzi o to, że chcemy, nie wiem, tam z 10 metrów tak trafić w ten plastik, aby się zakręcił nasz spinner. I tutaj nie obiecujemy, że cokolwiek nam wyjdzie, spróbujemy tam oddać 10-20 strzałów. Jeżeli trafimy i zakręci się, to będzie świetnie. Jak nie, no to musicie nam przebaczyć. W sumie to oddałem z 15 strzałów i od razu było trafione, więc liczyłem nawet, że więcej trzeba będzie strzelać. Tutaj, zobaczcie, taki ślad. Nawet nie zepsuło naszego spinnera, ponieważ wzięliśmy po prostu inne śruty do trafienia w cel. Ale to się wywaliło po prostu, to drewienko się wywaliło i nie wiem, musimy sprawdzić na slow-mo, co się stało. Kochani, za pierwszym razem mieliśmy złamany patyk i dlatego nie udało się spinneru zakręcić się, dlatego zrobiliśmy inną metodę na gorący klej, wzięliśmy też inny spinner, nowy, który lepiej się kręci i udało się trafić. Możliwe, że przez to, że niecelnie troszeczkę trafiłem albo to ześlizgnęło się delikatnie, nie tak mocno to się zakręciło, natomiast jako pomysł został dany. Ja wam bardzo dziękuję za to, że piszecie komentarze, podpowiadacie, co i jak mamy robić, bo napisaliście o tych śrutach ostrych i naprawdę widać efekt, że o wiele lepszy niż takie zwykłe ołowiane. Także możecie pisać wasze kolejne propozycje, co jeszcze umieścić i już z lepszymi śrutami naprawdę mocno przetestować jakieś rzeczy. No i również mam nadzieję, że subskrybujecie kanał, dajecie łapki w górę, łapek w dół dla nas nie istnieje, także bardzo dziękuję wam za wszystko, trzymajcie się, pa!